Wracamy na kemping Stavros.
Jemy, chodźcie, misiu, siadaj.
Także cywilizowane y, sanitariaty, nasze super śniadanko.
Siadaj, siadaj, misiaczku, no.
Oczywiście, a smakuje jeszcze lepiej niż wygląda. Zapewniam.
A za dwa tygodnie my lecimy z Warszawy do Aten i będziemy zwiedzać Peloponez, także obserwujcie nas. I lotnisko. Wracamy na kemping Stavros. Jak tam ten się nazywał? O, ten kemping Aretti to jakieś są dzi- dziwne rzeczy, bo nie ma telefonu.
Eee... Jaja.
No maila jak piszesz, to mają full box, pan na recepcji cię nie wpuści, bo jak nie masz rezerwacji, zadzwonił, ale od razu się połączył. Także no słabo, słabo.
I po naszych wczorajszych wędrówkach <laughs> wylądowaliśmy na kempingu Stavros. Niestety już nie było miejsca w pierwszym rzędzie. Jesteśmy w drugim, a przynajmniej jest tu ciepła woda w łazienkach.
Dobra, jemy, chodźcie, misiu, siadaj.
Także cywilizowane y, sanitariaty, nasze super śniadanko.
Siadaj, siadaj, misiaczku, no. Misiu.
I jutro, i jutro lecimy do Polski, z Salonik do Krakowa i będziemy znowu za dwa tygodnie, tym razem na Peloponezie. Za, jeszcze podsumujemy nasze te całe wakacje i widzimy się w Atenach.
Siadaj, misiu, masz szyneczkę.
Hej wszystkim, teraz będzie troszeczkę niecodzienny widok na naszym kanale, bo mamy pierwszą współpracę, z której jesteśmy bardzo, bardzo zadowoleni, bo dostaliśmy taki tutaj blender. Jest to BlendyGo. E, mogłam sobie wybrać e, model, wybrałam sobie w Monstery, bo uwielbiam, mam w domu pełno takich kwiatów. E, już parę razy go przetestowaliśmy i głównie używamy go do gofrów w kamperze. Jest to duża oszczędność na wakacjach, gdzie nasze dzieci uwielbiają gofry. Także pokażę Wam, jak szybko się robi gofry. Dostaliśmy również różne smaki białka do ćwiczeń, także na pewno naszemu Maciusiowi się to przyda, bo on teraz jest w fazie trenowania. Ze mną jest trochę gorzej, ale motywuje się cały czas. A tymczasem przejdźmy do W kamperze nie mamy wagi, ale mamy zawsze kubeczki jednorazowe. Także e, odmierzam zawsze troszeczkę więcej mleka e, niż mąki, tak mniej więcej e, e, cały kubek mleka, to tak cztery piąte, trzy czwarte mąki, to już trzeba tak na wyczucie. Jedno jajeczko nam tutaj wchodzi, mniej więcej wyjdą nam z tego cztery gofry. Mleko, mąka.
Tak, pół łyżeczki proszku do pieczenia. Trochę oliwy. I zobaczcie, jak to się szybko wszystko robi. Dosłownie trzy sekundy. I będą gofry. No i tyle. Musi być trochę to gęste, bardziej ciasto gęste niż na naleśniki. Jest tutaj zwykłe wejście, takie jak do najnowszego iPhone'a, także iPhone i U S B. W czasie jazdy można również sobie to ładować, także jest wszystko jak potrzeba. Na potrzeby karawaningowe można nawet tutaj sobie mm, blendować lód do drinków, robić naleśniki, szejki białkowe, także jest super, my jesteśmy <laughs> bardzo zadowoleni, przy czym jeszcze to jest nasza pierwsza współpraca, więc tym bardziej, ale naprawdę nie będziemy tu pokazywać rzeczy, które są jakby nieprzydatne, możecie nam zaufać w stu procentach. I uwaga, sprawdzamy, czy będą, o, będą super. Dobra, to już zaraz nakładamy dzieciakom. Mam już czuja, wyćwiczone parę razy przed nagrywaniem, żeby nie było. Bita śmietana gotowa, kupiona jeszcze w Polsce. pięć, cztery euro zaoszczędzone. Wygląda to smakowicie, a smakuje jeszcze lepiej niż wygląda. Zapewniam.
Ale tu będzie.
Proszę dzieci!
O, a dlaczego nie mogę czekolady?
O! No następne będą z nutellą. Teraz jemy z borówkami.
Dziękujemy.
Dobrze?
Mhm.
Dobrze.
A, a mogę tam?
No chcecie tam przy stole?
Tak.
Dobra, no to idziemy do stołu.
No bo mogę oblać.
Dobrze, no to świetnie.
Hmm. Albo
Hej, hej wszystkim! I nasza przygoda na Chalkidiki dobiega końca. Ponad dwutygodniowe wakacje za nami. Jesteśmy na kempingu, na, na kamper parku w Salonikach, gdzie za dwie godziny pan nas zawiezie na lotnisko. Lecimy z Salonik do Krakowa. Z Krakowa do Salonik lecą nasi rodzice, zabierają kamperka, przyjmują na dwa tygodnie, a za dwa tygodnie my lecimy z Warszawy do Aten i będziemy zwiedzać Peloponez, także obserwujcie nas. No jak zauważyliście, Grecja nas nie zachwyciła. Nie było źle oczywiście, no były super momenty. Pogoda też nam tak średnio dopisywała, to też dużo pewnie na to wpłynęło.
Takie podstawowe podsumowanie, to ta Grecja jest tania, tak? No te kempingi po dwadzieścia pięć do maksymalnie czterdzieści euro za, za dobę. Kebaby po cztery euro, gdzie to są naprawdę takie wielkie porcje i gdzie ja nie byłam w stanie zjeść całego kebaba. Także jeżeli chodzi o jedzenie czy spanie, no to jest naprawdę tu bardzo, bardzo przystępnie. No nie ma po co porównywać z Włochami czy Chorwacją. Natomiast no my nie będziemy tymi youtuberami, jeżeli tak możemy w ogóle siebie nazwać, którzy są, będą zachwyceni Grecją i będą polecać tą Grecję. My bardziej się nastawialiśmy na miejscówki na dziko, wprowadzili ten zakaz, wiemy, że ten zakaz jest tutaj egzekwowany. W większości się udaje jednak, że nie dostają mandatu, no ale już wiemy tutaj z opowieści, że po siedmiu nocach Polacy dostali trzysta, Litwini po miesiącu dostali tysiąc dwieście, bo się rozłożyli z krzesełkami. Jak się rozkładacie, to liczą wtedy za osobę trzysta euro. No i tu jest taki niesmak, bo gdziekolwiek nie staniesz na jakiegoś kebaba na mieście na chwilę, to się stresujesz, patrzysz, czy nie ma policji. No jednak to trzysta euro to praktycznie dziesięć dni na kempingu tutaj. A poza tym jest tutaj tak nie do końca europejsko. Jest nie za czysto na tych kempingach, to też w zależności też o, oczywiście o, od kempingu dużo. Ale no to nie jest taki standard, którego ja, do jakiego ja przywykłam, a już naprawdę mało rzeczy mnie, że tak powiem, nie denerwuje. Myślę, że ten nasz Peloponez to będzie nasz osta- ostatni wyjazd do Grecji na ten moment, dopóki nie, nie zniosą tego zakazu stania na dziko, bo te kempingi w Grecji nie są jeszcze tak w miarę przystosowane, żeby, żeby tam po prostu spędzać czas, tak? No jak siedzisz na tym kempingu, to jesteś na nim zamknięty, bo no kamperem nie wjedziesz do miasta, nie zaparkujesz, nie, nie pozwiedzasz, tylko, tylko musisz siedzieć na tym kempingu. A z kempingów nie ma shuttle busów, nie ma Uberów, także no to jest... Nie chcieli kamperowców, więc nas już po Peloponezie raczej nie, nie zobaczą. Będziemy zwiedzać inne kraje europejskie. Także Grecja jak na razie długo nas nie zobaczy. Nie to, że nie było, że nie, nie to, że było źle, ale rewelacji też nie było. Chyba każdy musi tutaj sobie przyjechać, chociaż raz ocenić, tak jak my byliśmy i nikt już nas nie przekona, że tu jest taka rewelacja, że tylko Grecja, żeby jechać aż tyle kilometrów, gdzie mamy Włochy i Chorwację blisko i całkowicie inny standard.
Także widzimy się na Peloponezie. Prosimy Was o słupki, łapki w górę, żeby tutaj nas nakręcać do działania. I mam nadzieję, do zobaczenia. Hej! Jeżeli macie jakieś pytania co do Grecji, to piszcie w komentarzach. Ja zawsze chętnie odpowiem na wszystko, bo pewnie też o wszystkim nie da się tutaj powiedzieć. My jesteśmy spakowani do samolotu w takie torboplecaki. Jest pojemności dziewięćdziesiąt litrów. Od razu to jest jako plecak. Kupiliśmy w Decathlonie i powoli będziemy ruszać na lotnisko. Mamy trzy torby i stwierdziliśmy, że zabraliśmy za dużo ciuchów tym razem, bo jednak pranie na kempingach jest lepszą opcją niż mieć tyle ciuchów w kamperze i ledwo się mieścić.
Uhuhuha.
Hej, hej, my już na lotnisku. Jest super lotnisko w Salonikach. Czyściutko, sprawnie. Nie ma żadnych bramek, gdzie trzeba wjeżdżać i brać bilety. Po prostu ludzie sobie przejeżdżają. Jest kulturalnie. Aż żal wracać do domu. Aż nie wierzę, że to powiedziałam. Jesteśmy, jest zachód słońca. Przepiękny zachód słońca. I lotnisko.